Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć eteryczne pady w Edisonie. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Self Made Tips, wtorek osiemnasta. Zaczynamy. Dzisiaj, moi drodzy, pokażę Wam, jak stworzyć eteryczne pady z użyciem Edisona. Pierwszym krokiem jest, moi drodzy, wybranie sobie jakiegoś brzmienia. Ja sobie tutaj użyję Flexa z takim brzmieniem, jak widzicie, i z takimi oto nutkami. Tak to brzmi. Nic specjalnego, ale z tym efektem, który za chwilę zastosujemy, myślę, że będzie brzmiało całkiem nieźle. I teraz do tego, żeby ten efekt udało się nam wykorzystać, musimy przyporządkować sobie kanał miksera do naszej ścieżki. W tym wypadku mówimy o kanale numer jeden, bo tak będzie najprościej. I wchodzimy sobie na mikser i z kanału numer jeden wybieramy sobie w tym momencie na pierwszym slocie Edisona. I tak jak widzicie, program ładuje nam wtyczkę Edison. Klikamy sobie tutaj, tym samym uzbrajamy Edisona do nagrywania. On input oznacza, że Edison zacznie nagrywać w momencie, jak wpłynie do niego sygnał z F L Studio, więc puszczamy naszą ścieżkę. Tak to wygląda. Jeszcze zanim skorzystam z tego naszego efektu, no to lubię sobie tutaj wcisnąć insert kilkukrotnie przynajmniej, żeby zrobić miejsce, ponieważ to, co będziemy za chwilę robić, troszeczkę nam, że tak powiem, rozciągnie w brzmieniu ten sample. No i cóż, mamy przygotowany w ten sposób plik audio nagrany w Edisonie i w tym momencie klikamy sobie opcję Blur. Jest to opcja, która no, w zasadzie jest um, kluczowa do wykonania dzisiejszego zadania. Jeśli chodzi o impuls, raczej nic bym nie zmieniał. To ustawienie w zasadzie sprawdza się w większości przypadków. Mix level, no to w zależności od tego, ile tego efektu rozmycia będziemy chcieli, to tyle możemy sobie tutaj ustawić. W tym momencie jest to maksymalne. Amount, no to jest ilość tego rozmycia wprowadzana. No i offset, ja polecam przesunąć odrobinkę w prawą stronę. W ten sposób możemy sobie odsłuchać, jak to brzmi. I myślę, że będzie w porządku. Możemy jeszcze podkręcić amount. Ok, chyba już troszeczkę za dużo, więc ja zmniejszę z powrotem i kliknę Accept. I w tym momencie, tak jak widzicie, troszeczkę nam się struktura tego brzmienia zmieniła. Zobaczmy, jak to brzmi. Jeśli miałbym sugerować wykorzystanie tego, to w bardzo ostrożny sposób, ewentualnie w bardziej ambientowych produkcjach, gdzie możemy sobie pozwolić na nieco bardziej rozmyte, pociągłe, rozległe brzmienia. Oczywiście nie musicie tego bluru stosować w takim samym zakresie jak ja, możecie tę gałkę amount ściągnąć na tyle, że nie będzie ona wprowadzała aż tak dużych zmian. Wtedy być może więcej zastosowań można by było znaleźć, ale ten film nie o tym dzisiaj jest. Także to jest to, co chciałem wam pokazać, że możecie stworzyć sobie takie pady bardzo atmosferyczne w bardzo szybki i prosty sposób. No i cóż, moi drodzy, to tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i cześć!
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.